Bardzo ciekawe i udane zadanie, ponieważ aby wskazać poprawną odpowiedź, w ogóle nie trzeba nic liczyć. Wystarczy tylko rozumieć, że odchylenie standardowe mierzy stopień rozproszenia danych. Im te dane są bardziej rozproszone, bardziej odległe od średniej, tym odchylenie standardowe jest większe, natomiast im te dane są bardziej skupione, bliżej siebie i bliżej średniej, tym odchylenie standardowe jest mniejsze. Ta bardzo podstawowa wiedza na temat odchylenia standardowego wystarczy, aby rzucić okiem na oceny i wybrać te, które mają największe odchylenie standardowe. Przecież oceny Ady, Basi i Czarka są bliskie siebie. Tutaj widać, że ci uczniowie są bardzo stabilni, aczkolwiek na różnych poziomach. No ale odchylenie standardowe nie mierzy poziomu, tylko mierzy właśnie rozproszenie danych. Więc Ada, Basia i Czarek mają te dane skupione w miarę, natomiast oceny Darka są już bardziej rozproszone. Z jednej strony jedynki, z drugiej strony piątki. Także nie ma co się zastanawiać, nawet z całkowitą pewnością stwierdzamy, że największe odchylenie standardowe mają oceny Darka. Zaraz przyjrzymy się temu nieco bliżej. Jako dodatek dwie sprawy. Przede wszystkim zaobserwujmy na bardzo prostych danych, na takich czterech zestawach danych dwuliczbowych, jaki wpływ ma rozproszenie tych danych na odchylenie standardowe. Skorzystamy z tego oto wzoru, tylko że mamy bardzo prosty przypadek, dwie liczby i pamiętajmy, że odchylenie standardowe to jest pierwiastek z wariancji, także nie przejmujmy się tym, że liczymy sigmę do kwadratu. Na koniec po prostu wynik wstawiamy pod pierwiastek. Przystępujemy do obliczeń. Najpierw wyznaczamy średnią z każdego zestawu danych. To akurat jest bardzo proste. O to chodziło. Za każdym razem ta średnia ma wartość 10. I teraz po kolei. Jeśli podstawimy dwie dziesiątki i średnią równą 10 do wzoru, to dostaniemy wariancję i odchylenie standardowe równe 0. I tak będzie zawsze, jeśli mamy te same dane, czyli jeśli średnia jest równa z każdą z tych danych. Teraz przejdźmy do drugiego zestawu danych. Tutaj już nieco odsunąłem te dwie liczby, mamy dziewiątkę i jedenastkę, a to oznacza, że w tych nawiasach dostaniemy plus minus 1, to są różnice. Po podniesieniu do kwadratu to będą jedynki, po dodaniu to będzie dwójka, po podzieleniu przez 2 to będzie jedynka i po spierwiastkowaniu dostaniemy sigmę równą 1.
Trzeci zestaw jest jeszcze bardziej rozproszony, co daje w nawiasach plus minus 5. Po podniesieniu do kwadratu dostaniemy 2 25, po podzieleniu przez 2 po prostu 25. Ale to jest wariancja, więc po spierwiastkowaniu odchylenie standardowe ma wartość 5. I na koniec mamy różnicę w nawiasach plus minus 10. Po podniesieniu do kwadratu to będą dwie setki i po podzieleniu przez 2 dostaniemy 100. Wariancja to 100, sigma, odchylenie standardowe to 10. Także po przeliczeniu kilku takich bardzo prostych przykładów, jak najprostszych, można zrozumieć, dlaczego sigma rośnie wraz ze wzrostem rozproszenia danych, nawet wtedy, gdy średnia jest taka sama. Druga sprawa to porównanie sigm dla ocen Ady, Basi, no i jeszcze Czarka. Najpierw Ada i Basia. Zobaczmy, mamy tutaj bardzo podobne sytuacje, tylko że oceny Ady są po prostu o całą ocenę, o jednostkę większe. Ale to nie powinno wpłynąć na odchylenie standardowe, bo przecież sigma nie mierzy wielkości danych, a jedynie wielkość rozproszenia. Także tutaj spodziewamy się takich samych wyników, no i faktycznie przekonajmy się, że tak będzie. Średnia ocen Ady to będzie 22 dzielone przez 5, czyli 4,4. Oto wzór już bezpośrednio na sigmę, na odchylenie standardowe. No i może raz spróbujmy to przeliczyć na takim zwykłym, niezbyt wygodnym kalkulatorze. Na początek 0,4 podnosimy do kwadratu, czyli mnożymy przez 0,4. Teraz ten wynik mnożymy przez 3, co nam daje pierwszy składnik z licznika i wprowadzamy tę liczbę do pamięci. Teraz bierzemy 0,6, podnosimy do kwadratu, mnożymy przez 2 i wynik dodajemy do pamięci. Mamy w tej chwili w pamięci taką liczbę, którą dzielimy przez 5. No i na koniec wynik pierwiastkujemy. Mamy pierwiastek z 0,24, co daje takie przybliżenie. Teraz Basia, jej średnia to 17 piątych, czyli 3,4. Zgodnie z tym, co już wcześniej zauważyłem, tutaj mamy o jedną ocenę w dół. No i spójrzmy na sigmę. Mamy tutaj takie same różnice w nawiasach, w takiej samej liczbie występujące, także 3 razy mamy różnicę 0,4 podniesioną do kwadratu. No i dwukrotnie występuje różnica 0,6 podniesiona do kwadratu. Także dostaniemy takie same odchylenie standardowe. No i bardzo dobrze, w końcu mierzymy rozproszenie danych, a nie jakość tego ucznia, jakość jego wiedzy.
Spójrzmy teraz na oceny Czarka. Jest pewna widoczna zmiana w stosunku do Ady i Basi, ponieważ u dziewczyn przeważały oceny niższe w ich zestawach, natomiast Czarek ma przewagę oceny wyższej, bo dwójki, dwójek jest więcej. To spowoduje, że jego średnia skłania się właśnie ku ocenie wyższej, natomiast u Ady i u Basi średnia ocen skłaniała się ku ocenie niższej. Okazuje się, że to nie ma żadnego znaczenia. Chodzi raczej o to, ile razy dana ocena występowała i ważne jest to, że różnica między średnią a oceną, która występuje częściej, jest taka sama u każdego z nich. To oznacza, że jedyną różnicą w obliczeniach jest zmiana kolejności dodawania w liczniku. Dostaniemy dokładnie taką samą sigmę. W przypadku ocen Darka średnia jest duża, te piątki to załatwiły, ale jest duża różnica między średnią a poszczególnymi ocenami. Proszę zobaczyć, tutaj w nawiasach już nie jest 0, tylko 2, i 1. To spowoduje oczywisty wzrost sigmy.